Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na taki trochę perfumowy vlog, bo nie dość, że będą pokazywane zapachy, to jeszcze będzie pokazywana aż cała moja kolekcja zapachów przy okazji sprzątania i układania ich na półkach. Słuchajcie, jest tego tyle, że powoli zrobił się tam spory bałagan i tak sobie pomyślałam, że to jest połączenie przyjemnego i pożytecznego, będzie w końcu porządek, a też Wy będziecie widzieć, ile już tego jest i mam faktycznie czym się pochwalić. Ale zanim przejdziemy do takiego sprzątania, to pokażę Wam jeszcze nowości perfumowe od mojej widzki Oli. Jak już doskonale wiecie, Ola obdarzyła mnie jakiś niecały miesiąc temu przeogromną, gigantyczną paczką perfumową, paczką niespodzianką. I teraz przyszła do mnie kolejna, bodajże trzecia od niej. I jest tutaj dużo fajnych miniaturek przede wszystkim, odlewek, próbek. Po prostu chcę Wam pokazać, żebyście wiedzieli, co zasila znowu moją kolekcję. Olu, jak zwykle dziękuję, jesteście przecudowni i apel do innych osób. Ja już chyba zbastuję, już tego Waszego dobra jest potąd. Na razie skupiam się na tym, co jest, bo jest tego naprawdę bardzo dużo i żeby dokonać jakichś testów, to ja też pot- potrzebuję czasu, a jak pojawiam się co chwilę, co chwilę, co chwilę nowe zapachy, no to powoli się w tym gubię. Nie chcę tutaj brzmieć jak niewdzięcznica, która marudzi, że ma tyle zapachów. Nie, tylko po prostu staram się do tego podejść bardzo racjonalnie i świadomie, bardzo praktycznie. Widzę, że jest tego już dużo i na ten moment należy zwolnić tempo. Także jeśli ktoś myślał, żeby się do mnie odezwać, do mnie napisać z propozycją wysłania mi jakichś swoich zapachów, to na ten moment bardzo Wam dziękuję. Może, może, może za jakiś czas. Dobra, pokazuję, co dostałam.
No i zaczynamy, słuchajcie. Miracle Lancome. Cudowna, malutka buteleczka, prześliczna i zapach jest przepiękny. Mam odpowiednik z Flowperfumes, wczoraj porównywałam, są praktycznie identyczne. Następnie również Lancome, seria Trésor albo coś innego, nie wiem, zweryfikuję to i Wam napiszę. Następnie znów Lancome Hypnose, piękna guma balonowa, może tutaj położymy. Również Lancome, to w sumie jest przegląd tej firmy, no to jest La Vie Belle, ale jaka to jest opcja, jaki flanker, to ja nie wiem, czy to jest podstawowy, czy jakiś inny. Następnie mamy Lancome Trésor, więc już sama się gubię, czy tam to też było Trésor, czy nie.
Ale ta buteleczka jest przecudowna, taka malutka, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I następnie dwie buteleczki od Jo Malone. Tutaj Lamba, Lime, Basil and Mandarin, doskonale znany mi zapach. Jak wiecie, ja też miałam kiedyś um, chyba piętnaście czy trzydzieści mililitrów. Następnie Jo Malone. Tutaj jest jakiś zapach Snowdrop i to jest bodajże White Moss. Nie znam, ale pierwsze spotkanie jak gdyby zwiastuje coś takiego świątecznego, nawet nie do końca jestem w stanie to wyrazić słowami. Dobrze, przechodzimy teraz do następnych. Zacznę od takich opakowanych próbeczek, czyli Jean Paul Gaultier i cieszę się, że ją mam, bo chciałam mojemu mężowi właśnie kupić ten zapach, więc będzie okazja, żeby przetestować. Um, J'adore. I tu jest ta chyba wersja bez alkoholu bodajże. Mam już jedną próbkę, też chyba od Oli. I jeszcze nie przetestowałam, słuchajcie, widzicie, nie ma nawet kiedy. Lolita Lempicka, bardzo się cieszę, że ta Lolita pojawiła się w mojej kolekcji, bo zawsze mnie to jakoś ciekawiło, nigdy nie było okazji, więc teraz myślę, że jest super moment na takie testy. Następnie Chloe Nomade i tutaj mamy tę opcję, którą doskonale znam, czyli Jasmine Natural Intense, czyli zapach, o którym nie wiedziałam, co sądzić, bo z jednej strony było właśnie tak drzewnie, z drugiej strony było bardzo jaśminowo i ten zapach pamiętam, że z każdą godziną był zupełnie inny na mojej skórze, więc fajnie, że jeszcze raz się upewnię, czy ten zapach jest mój, czy nie mój, bo miałam takie naprawdę mieszane uczucia. W ogóle ten filmik będzie pewnie jak tasiemiec, nieważne. Louis Vuitton Spell on You. Te opakowania są piękne, bardzo fajnie ktoś to ogarnął. I tutaj mamy w środeczku właśnie taką próbeczkę. Ja już miałam od Oli też Louis Vuitton zapach, próbeczkę i ją wykorzystałam. Słuchajcie, bardzo fajnie mi się nosiło, już nie pamiętam nazwy, ale jedyne, co zapamiętałam, to że zapach, e, jeśli chodzi o parametry, nie jest wart swojej ceny. I kolejny zapach z Louis Vuitton. Tutaj, wybaczcie, ale nie będę sobie łamać języka i się w sumie ośmieszać. Następnie Tiziana Terenzi i słynny Kirke. Słuchajcie, jak odpakowałam paczkę, to czułam tylko ten zapach i już teraz mogę Wam powiedzieć, że on pachnie identycznie jak lataffa Confidential Private Gold. Żeby jeszcze opiniować a propos parametrów, to jeszcze tego tutaj nie zrobię, ale już Wam mogę powiedzieć, że te zapachy są identyczne. Jo Malone London English, English, Boże, English, to, to żartuje sobie człowiek English, English, aż w końcu tak zaczyna mówić, mówić, czyli English Pear and Freesia, Freesia, Freesia.
Cieszę się, bo ten zapach jest uwielbiany, ceniony przez wiele kobiet. Rojas Bizancjum, Bizance, Boże. No wiecie, to jest to, że trzeba się przygotowywać do filmików, a jak ja mam tutaj takie niespodzianki, no to tak wychodzi jak wychodzi. Xerjoff Erba Pura, znam doskonale ten zapach, mam próbeczkę od Moniki Aromy w momencie, kiedy byłam u niej na otwarciu perfumerii. I też lubię ten zapach i on dla mnie też jest bardzo podobny do Lattaffy Confidential Private Gold. A tutaj mamy Tom Ford Tobacco Vanille. Słuchajcie, bardzo fajnie, bo mam odpowiednik z Flow Perfumes i też jest to okazja, żeby porównać. Następnie Etat Libre d'Orange, The Ghost in the Shell. No. <laughs> I znów Rojas Gold, Byzance Gold. Następnie Jo Malone, Myrrh and Tonka. Już wiem, że fanką nie jestem, ale może warto jeszcze raz spróbować i się przekonać, czy coś się zmieniło. Dalej Dolce and Gabbana Light Blue Eau de Toilette. No, Dolce and Gabbana Light Blue znam bardzo dobrze. Jest to chyba pewniak na lato dla każdego. Znów Jo Malone. Honey. Honey, Jezu. Ja muszę iść na jakiś po prostu kurs języka angielskiego. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Honey, z prośby to tak, Honey and Davana. Naprawdę jestem załamana tym, w jaki sposób ja wymawiam pewne słówka, a ja byłam na rozszerzonym angielskim. Jo Malone Poppy and Barley. O, zapach legenda. E, miałam ten zapach od mojego męża, nie znosiłam go, potem go polubiłam. No, przecudowne i przedziwne rzeczy się działy. Bulgari Splendoria. Um, Splendoria chciałabym. Splendida Patchouli. Jestem ciekawa też. Burberry Hair Blossom for Women. Chyba mam coś podobnego. Gucci Flora, Go-, Gar-, Gorgeous Gardenia. Dużo osób mówiło, że to super zapach i warto spróbować. Dolce and Gabbana Light Blue. I tutaj mamy wersję Intense.
I następnie Thierry Mugler, Angel. Och, tych Angeli mam teraz dosyć sporo. No i w sumie każda osoba z Was tutaj zgromadzonych to taki mój aniołek. I teraz mamy Jo Malone Scarlet Poppy Intense. O, nie znam tego.
No i witam serdecznie, zapraszam Was na sprzątanko, układanko i podziwianko tego, co mam. Jest tego sporo. Zaczynam oczywiście od zdjęcia i potem zaczniemy wycierać, albo ja zacznę wycierać ten regalik. Podejrzewam, że mogą pojawić się pytania odnośnie tego, skąd on jest. Myślę, że to było Allegro, na pewno to nie była Ikea, Jysk, nic z tych rzeczy. On jest w ogóle takim regałem bardziej łazienkowym. Ale może powróćmy do tego, co jest tutaj kluczem i co jest najważniejsze, czyli zapachy, perfumy, a w szczególności próbki, próbeczki, próberunie. Jest ich milion pięćset, sto, dziewięćset, ale zapachów też jest sporo. Oczywiście ta kolekcja, którą tutaj widzicie, ona nie jest całkowicie moja. Myślę, że na ten moment siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent zapachów jest od Was. Ja bardzo szybko zapachy denkuję i upieram się jakby na jeden i potem ten zapach bardzo szybko no, trafia do grona zużytych zapachów. Warto zaznaczyć, że to jest dla mnie w tym momencie ta czynność ogromnym relaksem i oderwaniem się od codzienności i chyba wszystko jest jasne, dlaczego akurat w momencie, kiedy na świecie pojawiła się moja córka, tak bardzo zakochałam się w zapachach, bo chwilami rzeczywistość jest tak trudna i przytłaczająca, że trzeba się jakoś oderwać. I chyba zapach jest takim najszyb-, najszybszym i najprostszym sposobem, ponieważ wystarczy tylko, że tak powiem, się zaciągnąć i już przechodzimy do innego wymiaru. Więc tak to się stało, że zakochałam się chyba tak, jak to się mówi, zakochać się na, na zabój. Zakochałam się na zabój w zapachach w momencie, kiedy zostałam mamą. No ale mniej już o mnie, a więcej o tych zapachach. Słuchajcie, cel jest taki, żeby to miało ręce i nogi, było wygodne w użytkowaniu, przejrzyste, żeby się nie walało i żebym wiedziała w miarę, gdzie co mam. Dodatkowo tutaj też wspomnę o ważnym aspekcie, jakim jest lokalizacja w ogóle całej mojej kolekcji. Podejrzewam, że mogą pojawiać się pytania, że zapachy powinny właśnie być poza dostępem do światła, poza dostępem przede wszystkim do jakichś wahań temperatur, nie powinny być w łazience i tym podobne rzeczy.
I tak, zgadzam się, ten pokój, w którym jestem właśnie teraz, jest to pokój, w którym zazwyczaj przez cały dzień są zamknięte, zasunięte rolety okna. I to jest taki nasz pokój biurowy, mogłabym powiedzieć, mój i mojego męża. Ja zazwyczaj tutaj obrabiam filmiki, wstawiam je, montuję. O, i widzicie całą moją kolekcję. Ca- same cudowności. No wygląda to, na, to zacnie, no powiedzcie sami. No ale wracając, słuchajcie, do tego miejsca. Tutaj widzicie, z lewej strony jest jak gdyby trochę światło, bo tam jest okno i dlatego tutaj te zapachy są w moim domu. Nie chcę mieć ich zamkniętych w szafie na cztery spusty w szufladach, żeby ich nie widzieć i nie podziwiać, bo to dla mnie je, to się mija kompletnie z celem, tak jakby, nie wiem, mieć mm, super auto, którego się nie używa, jest ono przykryte ym, tysiącami koców i plandek y, i no, najważniejsza jest tylko tutaj świadomość, że masz ten samochód albo w tym wypadku zapach. I ja raczej chcę po prostu się tym cieszyć i podziwiać, więc wybrałam coś takiego, że te zapachy są w pokoju, w którym jest zawsze ciemno, buro i ponuro, a dopiero na, za sprawą właśnie tutaj tych nagrywek otwieram i odsłaniam okno, żebyście mogli widzieć lepiej. I tak prezentuje się, że tak powiem, podręczny zestaw próbek. Te próbki będą szybciej przeze mnie na pewno używane. No i zabieram się do porządkowania. W międzyczasie przyszedł mój mąż. Słuchajcie, na samą górę lecą zapachy z Flow Perfumes. Jest ich sporo ze względu na współpracę, które miałam i tutaj na YouTubie, jak i na TikToku. I mogę Wam powiedzieć naprawdę z ręką na sercu, że to są bardzo fajne propozycje. Jeśli znacie jakiś zapach, lubicie, ale on jest zbyt drogi, no to warto się rozejrzeć. No ale tutaj znowuż jest miszmasz. Ja mam taki zazwyczaj myk perfumowy, że te zapachy układam kolorami. I tutaj jest złoto, kolor żółty, taki trochę kremowy, bardziej powiedziałabym takie luksusowo wyglądające flakony. Za to na dole jest róż i fiolet. Oczywiście ta rotacja się będzie zmieniać, ja tutaj będę przekładać, zmieniać, wiecie jak to jest, tym bardziej, że kobieta zmienną jest. A na dole jest taki miszmasz kolorystyczny, dosyć takie jebitne <laughs> kolory, które trudno jest jakoś z innymi współgrać, znaczy współgrać, dopasować do innych. No i jak widzicie jest i złoto, i pomarańcz, ale też powracam na tą drugą półeczkę i dokładam zapachy.
Bo akurat tak się stało, że o nich zapomniałam. Tyle mam ich, że nawet zapominam je czasem gdzieś tam wyłożyć. I ważna informacja to taka, że te zapachy to i tak nie jest wszystko, ponieważ jeszcze kilka zapachów jest u mojej mamy w toaletce, ale już jej nie podbierałam, niech ma <laughs> i niech się cieszy. No i ja mam nadzieję, że Wy się też cieszycie tym, co zobaczyliście. Wiem, że lubicie takie filmiki. Ja kocham osobiście oglądać, jak ktoś coś układa, porządkuje. No dla mnie to jest chyba najlepszy sposób, żeby właśnie poznać gust zapachowy drugiej osoby, żeby zobaczyć właśnie jej kolekcję zapachów. Jest tego sporo, jestem tego świadoma, ale myślę, że jeszcze nie ma tragedii. Jest to w miarę y, możliwe do skontrolowania i do okiełznania. Ja te zapachy mam też na spółę ze swoją mamą, więc po prostu teraz zakasamy rękawy. Ja zabieram się za testowanie, a mama będzie <laughs> zużywać. No, no to co? Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zadanie wykonane. Teraz pozostaje mi tylko zabrać się za testowanie i opiniowanie. Do następnego. Pa, pa.